Elektryczne hulajnogi to hit, który podbił największe polskie miasta, w tym Warszawę, w której właśnie się znajdujemy. Jeżeli myśleliście o tym, żeby kupić sobie własną hulajnogę, zapewne rozważaliście model od Xiaomi, ale mam dla Was złą wiadomość. Lepiej jej nie kupujcie, bo konstrukcja tej hulajnogi jest tak zła, że możecie na niej stracić zęby. Dosłownie. Jedyna w swoim rodzaju rekonstrukcja wydarzeń. Kadr pierwszy kręcimy. Więc Tymon jechał swoją hulajnogą, która w trakcie jazdy po prostu się złamała. Tymon na szczęście nie wyleciał z tej hulajnogi, tylko jako że ma doświadczenie w jeździe na jednośladach, podparł się nogą, przez co ocalił swoje zdrowie. Oczywiście nie do końca, bo całość skończyła się skurczem w nodze oraz bólem dupy serwisu Xiaomi.
Tu jest, tu, tutaj uderzenie idzie. Tu przenosi uderzenie na te mięśnie tutaj.
O, no właśnie.
Jednak o tym, dlaczego Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć jest złe, dlaczego konstrukcja tej hulajnogi jest zła i w jaki sposób można na niej naprawdę stracić zdrowie, opowie dla nas człowiek ze strony autoblog kropka p l, Tymon Grabowski.
Ja jestem tym szczęśliwcem, który kupił sobie hulajnogę Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć i kupiłem ją w czasach, kiedy była najdroższa. Kupiłem ją w polskim sklepie legalnym, żeby mieć gwarancję, żeby w razie jakiejś usterki ta usterka była za darmo usunięta. I dosyć szybko się przekonałem o tym, ile wad i niedoróbek fabrycznych ma ta hulajnoga. I zacznę może od tych takich najmniej istotnych, a na końcu przejdziemy do tego, o czym mówił Dawid, czyli o, o tej sytuacji, w której o mało nie straciłem zębów. Pierwszą wpadką hulajnogi Xiaomi jest tylny błotnik, który jest mocowany tylko w jednym miejscu. Tylko w tym miejscu jest mocowanie błotnika i podczas jazdy ten błotnik się niesamowicie rusza na boki. Z czasem powoduje to, że przewód od tylnej lampki, który idzie tutaj nam pod błotnikiem, wyrywa się ze swojego mocowania, lampka przestaje działać. No i co można z tym zrobić? Okazuje się, że są geniusze, którzy wymyślili bardzo prostą część pod nazwą wspornik błotnika i po zamontowaniu tej wartej kilkanaście złotych części błotnik tylny przestaje się ruszać na boki podczas jazdy, przestaje podskakiwać. Przemieszczamy się teraz na miejsce numer dwadzieścia trzy, będę jak Michael Jordan. W sumie jeszcze jedna mała wada, zanim przejdziemy do tej głównej. Zwracam uwagę na taki drobiazg, jakim jest port do ładowania tej hulajnogi. To jest tutaj. Pod tym czerwonym, pod tą czerwoną osłoną znajduje się nam wtyczka. Tutaj sobie wkładamy wtyczkę i sobie ładujemy. I teraz, żeby tę osłonkę założyć, trzeba się bardzo mocno postarać, trzeba ją bardzo mocno i bardzo precyzyjnie wcisnąć, a i to absolutnie nie sprawia, że tutaj się nie dostaje woda. Jak wjedziemy w jakąś kałużę, czy pada deszcz, czy cokolwiek innego, tutaj elegancko nam leci wilgoć, także nie polecam.
Konstrukcja tej hulajnogi nie przewiduje żadnej amortyzacji. No i cała ta kolumna tutaj, wszystko, wszystko, wszystko od samego dołu aż do samej góry przenosi nam wszystkie wibracje, wszystkie krawężniki, wszystkie przerwy między kostkami Bauma, których wszędzie jest w Warszawie pełno. I to powoduje, że cała kierownica nam pracuje. I jest parę konsekwencji z tym związanych. Najmniej istotna jest w sumie taka, że ta część kierownicy jest tutaj, tutaj jest mocowana na cztery śruby, taka jakby górna część kierownicy wkładana w rurę. Ona się nam podczas jazdy w sposób naturalny odkręca. Ja to dokręcałem jakieś trzy dni temu i w tym momencie znowu jest rozkręcone. Ale największy problem tej hulajnogi, jak mówi Zbigniew Stonoga, to jest dramat, proszę Państwa. To jest ten zaczep tutaj. I teraz, co jest bardzo śmieszne. Dowiedziałem się ostatnio, że ten właśnie oto zaczep może być wadliwy w hulajnogach Xiaomi i Xiaomi wezwało ponad dziesięć tysięcy elektrycznych hulajnóg do serwisu w całej Europie, żeby ten wadliwy zaczep naprawić, ponieważ on może pęknąć. On u mnie dokładnie pękł. I jak u mnie on pękł, i ja jeszcze o tym nie wiedziałem, że Xiaomi wzywa te hulajnogi do serwisu, to udałem się do e, producenta, czy też do sprzedawcy z prośbą, żeby w ramach gwarancji ten zaczep mi naprawił. No i sprzedawca odmówił mi naprawy gwarancyjnej, twierdząc, że zaczep pękł z powodu tego, że mam z tyłu nieoryginalną tylną oponę. Rzeczywiście, mam z tyłu nieoryginalną tylną oponę. Jest to, jak widzicie, opona e, typu, powiedzmy, lana, chociaż nie jest do końca lana, bo jest nawiercana. Miałem oczywiście normalną oponę dętkową z tyłu, z tym, że jak się okazało, opona dętkowa w Xiaomi jest, też ma swoją wadę, też ma swój problem. Problem polega na tym, że dętka w środku wyciera się po boku od opony i z czasem pęka, więc założyłem wielkim wysiłkiem tę oponę z tyłu taką laną, bardziej litą i no, jakiś czas później pękł zaczep, więc sprzedawca połączył ze sobą te dwie rzeczy, powiedział: nieoryginalna tylna opona, zaczep z przodu pęka. Ci wszyscy, którzy w Europie mają problem z pękniętymi zaczepami, te dziesięć tysięcy hulajnóg, wątpię, żeby wszystkie z nich miały też nieoryginalną oponę. Wydaje mi się to zupełnie nie kleić ta wersja. No ale okej, jesteśmy w Polsce, to jest kraj drugiej kategorii, trzeciej, piątej, czy której tam jesteśmy, więc nikt się tym za bardzo nie przejął. Dlaczego pęka zaczep w hulajnodze Xiaomi? Pokażę Wam ten zaczep i o co w tym chodzi. Ją się składa w ten sposób. Jest to bardzo praktyczne, można, można sobie ją teraz wziąć w rękę, unieść. Ona waży zaledwie dwanaście i pół kilograma, można ją wozić w komunikacji miejskiej, no piękna sprawa. Tylko że jest jeden kłopot. Kłopot polega na tym, że ta głowica tutaj, która zresztą ma napisane od spodu Ninebot, Wyrabia się w tym dokładnie oto miejsce. Ludzie są źli, no jak to tak ma luz, nie? No nie może tak być, trzeba coś z tym zrobić. Więc często biorą i dokręcają tutaj tę śrubę, żeby ten zaczep poszedł im bardziej do tyłu, złapał głębiej za ten ząb w głowicy i tym sposobem ten luz miałby się skasować. Nie róbcie tego, nie czyńcie tego, zaklinam was na wszystkie świętości. To właśnie spowodowało to dokręcenie, że pękł zaczep podczas jazdy w mojej hulajnodze, że ta rura się złożyła i ja poleciałem mordą w żywopłot, dobrze, że nie w tramwaj albo w pociąg na przykład. Dlaczego tego nie wolno robić? Jak się skręci ten zaczep do tyłu, on się wygina i prędzej czy później tutaj dojdzie do pęknięcia. Czego jeszcze nie wolno robić? Nie wolno jest składać tej hulajnogi tak, żeby tutaj to wszystko chodziło z oporem. Jeżeli ta dźwignia Wam chodzi z dużym oporem, ta tutaj z tyłu, to znaczy, że jest bardzo źle, bo ten opór właśnie powoduje, że w tym miejscu pojawia się zużycie. Więc jeżeli już używacie tej hulajnogi i składacie tę kierownicę, a będziecie ją składać na pewno codziennie wielokrotnie, to pamiętajcie, ustawcie to tak, żeby ta dźwignia się składała luźno. Ona tutaj z tyłu ma taką plastikową blokadę, żeby się podczas jazdy nie otworzyło, więc jak zamkniemy tę blokadę, to nam się ta, ta kierownica nie złoży. Pewnie widzicie stąd, że moja hulajnoga cały czas ma oryginalną metkę. Wożę ją od października, nie zdjąłem. Kiedyś widziałem taki teledysk rapowy, byli raperzy chyba z Nowego Jorku, mieli na sobie czapki, takie z daszkiem i wszystkie te czapki miały metkę. I potem zacząłem szukać w internecie dlaczego, po co oni noszą czapki z metkami i okazuje się, że dzięki temu widać, że oni mają czapki te nowe, to znaczy, że ich stać i że sobie właśnie kupili, więc też jeżdżę z metką, żeby było widać, że mnie stać na nowe, chociaż ta metka się trochę złachała i już nikt nie pomyli tej hulajnogi z nową, bo już ma masę modyfikacji wprowadzonych. Więc teraz szybkie porady, jakie modyfikacje wprowadzić, żeby hulajnoga Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć nie sprawiła Wam zawodu. Po pierwsze, jak jedziesz już na niej, już sobie ją kupiłeś, już wydałeś te pieniądze i już wiesz, że wtopiłeś, to przynajmniej się nie opieraj na kierownicy z całej siły, bo jak się opierasz na kierownicy, to ten zaczep się bardzo szybko wyrabia. Po drugie, zamontuj sobie z tyłu ten wspornik błotnika, to naprawdę pomaga. Jest jeszcze taka rzecz jak separatory do kierownicy, do kasowania tego luzu. Są na Allegro dostępne takie małe plastikowe elementy w różnych grubościach, tam od pół milimetra chyba do zero przecinek osiem czy zero przecinek dziewięć milimetra. I to jest takie małe plastikowe coś, co się wkłada tutaj, wkłada się to tutaj w tę głowicę i tutaj na tej powierzchni mamy wtedy takie plastikowe elementy, które nam zmniejszają luz pomiędzy tym elementem a tym elementem po złożeniu. Z tym, że to jest takie trochę pudrowanie trupa, no bo jeżeli tu już jest y, luz, tu się już pojawił luz między tymi elementami, to zwykle znaczy, że tu już jest zużyte, tu już jak włożymy palec, to są opiłki, tak jak u mnie, włożyliśmy palec i już mamy opiłki żelaza na ręku.
E, to znaczy, że tak naprawdę to już jest zużyte i ten separator jedynie nam, powiedzmy, wydłuża agonię. A żeby do tej agonii nie dopuścić, to jest najważniejsza sprawa, jak już składacie tę hulajnogę, no to to już co mówiłem, nigdy nie dociskajcie tej dźwigni z całej siły, ona musi chodzić w miarę luźno. Czy ja jestem rozczarowany tą hulajnogą? To jest może bardzo ważne pytanie. Ja do końca nie jestem nią rozczarowany, bo ja uważam, że to jest świetne doświadczenie życiowe. Nauczyłem się dzięki niej mnóstwa nowych rzeczy. A to, że po drodze się zdarzył no, mały wypadek, który no, mógł się skończyć dużo gorzej niż się skończył, no trudno, no to jest doświadczenie życiowe. Jak to mówią po angielsku, if it's good, it's wonderful. If it's bad, it's experience. Dawid przyprowadził mi inną hulajnogę do porównania, Ninebot E S dwa. Trochę jest mała, jak na moje, powiedzmy, potrzeby. Ma też mniejsze kółka, ale widzę wyraźnie, jak to mówią też po angielsku, znowu będzie anglicyzm w filmie, huge improvement, ponieważ się pojawiła tutaj amortyzacja. Mała, bo mała, ale jakakolwiek tam jest, także to dobrze, to dobrze, że w tym kierunku idziemy, jeśli chodzi o te hulajnogi. No i drugą, co widzę zaletę w tym Ninebocie w stosunku do Xiaomi, to jest to, że przewody nie wystają na zewnątrz, bo jednak w Xiaomi tu jest przewód jeden na zewnątrz, tu jest drugi przewód wystający, także jednak bez tych przewodów jakoś to tak wszystko lepiej wygląda. Czy bym takiego Ninebota kupił teraz, mając doświadczenie z Xiaomi? Nie wiem, ja po prostu lubię dziwne i awaryjne pojazdy, jestem z tego znany, ale myślę, że dla zwykłej osoby to jednak coś z amortyzacją będzie bardziej praktyczne.
Tymon powiedział, że lubi awaryjne pojazdy. Ja z kolei jestem normalny i awaryjnych pojazdów nie lubię. Lubię sprzęty, które po prostu działają i co tu dużo mówić, jestem zły na Xiaomi. To jest urządzenie, które ja kupiłem swojej narzeczonej. To jest urządzenie, które ja polecałem wszystkim znajomym. I naprawdę dużo osób przeze mnie kupiło tę hulajnogę, bo dobra, tania, fajna, a wyszło ostatecznie tak, jak wychodzi z wieloma sprzętami Xiaomi, jak wychodzi z odkurzaczami, tymi robotami jeżdżącymi, jak wychodzi z tą hulajnogą. Po prostu te sprzęty są teoretycznie, mają świetną specyfikację, wszystko działa, wszystko super, tanie, a później się okazuje, że ta tanizna skądś wynika. No i właśnie, czy ja bym teraz kupił tę hulajnogę Xiaomi? Nie, ja bym po prostu jej nie kupił, bo co z tego, że jest kilkaset złotych tańsza, skoro może sprawić, że stracimy zdrowie albo i życie, jeżeli wpadniemy pod tramwaj, samochód albo inny autobus. Ja tego Ninebota E S dwa przytargałem tutaj nie bez przyczyny, bo to jest hulajnoga, która jest używana w praktycznie wszystkich usługach wynajmu hu-, hulajnóg, czyli one naprawdę dużo przeżywają, bo ludzie ich nie szanują. Jak ktoś nie jest waszy, to tego nie szanujecie i jeździcie po prostu jak popadnie. I skoro te hulajnogi potrafią żyć kilka miesięcy, rok, kiedy dziennie jeździ nimi mnóstwo osób, które tych hulajnóg w ogóle nie szanują, to moim zdaniem jest to po prostu lepszy sprzęt. I tak jak Tymon powiedział, to ma amortyzację, tu nie wystają kable i tak dalej. I co z tego, że to jest trochę droższe, ja generalnie bym na to nie patrzył, ja po prostu kupiłbym droższy, ale lepszy sprzęt, który nie zabierze mi zdrowia albo i życia.
Ten materiał dotyczy hulajnogi Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć wyprodukowanej przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem, która ma aluminiowy zaczep. Nowsze wersje hulajnogi mają stalowe zaczepy, które zdaniem producenta się nie łamią i nie stanowią zagrożenia. Niemniej jednak zalecamy ostrożność, bo inne jej wady też mogą wyjść w praniu. I mamy nadzieję, że Wam się spodobał ten materiał i że pokazaliśmy Wam, dlaczego nie warto kupować hulajnogi Xiaomi. Jeżeli faktycznie ten materiał Wam się podobał, to łapka w górę, pamiętajcie, to nas motywuje do pracy. Jeżeli ten materiał Wam się nie podobał, pewnie przez Tymona, to łapka w dół, też o tym pamiętajcie, to jest zawsze cenny feedback. Poza tym lajkujcie, komentujcie i tak dalej, wszystko to, co mówią youtuberzy, a ja stąd odjeżdżam. Cześć!